Cześć, z tej strony Coolek i to jest już siódmy odcinek z serii Podejmij wyzwanie, spróbuj mnie dogonić. W tym odcinku nie będą pokazane czasy innych, co nagrali to, bo macie czas do jutra do godziny 17, znaczy tak naprawdę już nie ma czasu, bo ten filmik jest nagrywany w sobotę, bo akurat kiedy to oglądacie, mnie nie ma w Warszawie. I dlatego wszystkie czasy będą podane w poniedziałek, bo gdy to już wszystko sprawdzę. Ale dlatego chciałem się wyrobić z tym. Dlatego nagrałem to dzisiaj. Dzisiaj podejmę mapę LandOfQuartz by DHP. Jest to całkiem łatwa mapa, da się ją przejść na luzie. I myślę, że będzie sporo odpowiedzi, bo jest ona łatwiejsza niż poprzednia, bo tutaj nie ma 180. Tak mi się wydaje. Bo jeszcze jej nie przechodziłem. Dlatego, no jak wiecie, po prostu teraz sobie przechodzę spokojnie mapę. Wy zobaczycie mój czas i jak zwykle pewnie mnie pobijecie, bo ja to robię pierwsza odpowiedź i to od razu jest już nagrywane. Dlatego zobaczcie mój czas. Na razie i cześć.